Już? Tak? Trzy, trzy. Ta, no już. Dobra, siema, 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 siema. Tu... Jak to się nazywa? A, Yorpliacz. Tu Yorpliacz. Tak. Ja. Trochę lagi. Tak w ogóle. No, sraka. O ja pier... O ja. No i po co się tu sypałem? Dobra. Dzisiaj robię nagrywanie z tej oto jakże pięknej gierki. Kurde, szybciej to przeciągaj. Nie mam czasu. No. No, szybciej. No szybciej. No i dobrze. O Boże, 100 koła. Potrenować czy peta? No potrenować. Nie kupuję petów zbytnio. Nudzi mi się. Trudno w sumie. Content to content. Content to content. No. Tu się nie pytałem, co ci się podoba, co ci się nie podoba. W ogóle to było popularne z jakiś półtora roku temu. Ja to nagrywam, kurna. Teraz. Kiedy to było popularne? Półtora roku temu. Tak. Mądry jestem. Wiem. Nie musicie mi tego mówić. A i mam serwer Discord. Jak chcecie, to mogę wam podać w opisie. W ogóle to dodam w opisie linka. Ja się nie pytam, czy chcecie, czy nie. Ja dodaję. O, ja mam dwa razy energię tak w ogóle. Optimus Prime. O, chłopco bakłażany bierze. A kurde, traktory wziął. Dobra, pakowania. Dobra, żeby wam się nie nudziło, zrobię szybkie ASMR.
Dobra. ASMR skończone. Zrobię wam później. A jeżeli oglądacie to... Jeżeli oglądasz to jako mój kolega, zaspałem do szkoły. Żeby nie było. To powiedz, że zaspałem. Dobra? I mnie brzuch boli. Dobra? Żebyś nie powiedział, że zrobiłem wagary. Dziękuję. To tyle. Na ten odcinek. Bye bye. Żartuję. Nie będę hamem. Mogę 3 wziąć? Mogę, nice. Jak chcecie ze mną zagrać, to link macie w opisie. Tylko jaki dać teraz tytuł? Pa, traktora ciągnę. Pomoc drogowa. Ja to pomoc drogowa. Chcesz pomoc... Chcesz mieć... Utknąłeś na środku autostrady? Nie chce ci się dzwonić po pomoc drogową? Zadzwoń po pomoc drogową. 666 784 556. Tak. To jest numer do pomocy drogowej. Ja w ogóle nie wiem, co to jest za numer. Jak jesteście ciekawi, to po prostu zadzwońcie. Będziecie mieli przypał, nie wnikam. Ale pewnie takiego numeru nie ma. Co ja mówię? O Boże. Ja mam pytania. Skąd ja to mam? Bo ja nie wiem, skąd ja to mam. Ty gówno. Bo ja nic nie kupowałem. To może być tak jak w pesie. O, pomogę jej. O, sam koment. Ale lagi. A i nie, ja nikogo nie sponsoruję. Może. Lecz za pewien hajsik.
Dobra, chcę sobie być sponsorowany na kolejnym odcinku za darmo. Albo, dobra, za darmo to niech pisze do mnie na Discordzie. Dobra. A. To trudno, dobra. Jakby coś, link do Discorda macie w opisie. Fajnie. W ogóle ja w to gram, dopóki mnie nie wywali. Bo jest duża szansa, że mnie wywali. A i tak to wpiszcie w komentarzach, z czego chcecie następny film. Albo na Robloxie, albo gry, które widzieliście na moim pulpicie, dokładnie. A i nie, nie chce mi się robić ASMR-y. Więc sorry, ale nie zrobię. Dziwnie to tak jak się samemu do siebie gada. Jak oni to robią? A co ten gość robi? Optimus Prime. Siema. Jestem gigantyczne dziecko. Gościu. Ja teraz chłopie. Ja pakuję. No i pewnie zabierze gdzieś tam daleko. Szybciej. Ile mam? 3 koła. Jestem gigantyczne dziecko. Chcesz być gigantyczne dziecko? Odwiedź, zadzwoń do Bociana. Możesz też odwiedzić stronę Bociana. Ej, ja chcę. O, dobra. Jest. I się do tego wózka nawet nie mieszczę. Gdzie ty mnie porywa? Proszę pana, nie porywaj mnie. Nie porywaj! No proszę pana, niech mnie pan nie porywa. No niech mnie pan nie porywa. No mnie porywa. Gościu, mam to wziąć? Gościu, tego przeciągnąć nie umiem. On się chyba tepnął po ten wózek. Pomocy? O, idzie. Ej, idzie. I czemu friend requesta? Dobra. Pomocy.
No. Help. O, idzie. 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 Z wózkiem. Siema, ja chcę do wózeczka. Gościu tego nie może przeciągnąć. Nie może, dobra, dobra, czemu ja się śmieję z niego? Dobra. O, chopia. Co, Niger? Nie, Golden Nugget. Dawaj, dasz radę. Ja latam. Ja latam. Tak, ja latam. Dasz radę, gościu. Jeszcze tylko ileś, nie wiem. Dasz radę. Dawaj. O chłopie, gdzie ty mnie zabierasz? Znowu mnie gdzieś porywa. Co, mam to wziąć? No, nie mogę. O. O kurde, 3 disco bale wziąłem. A on też wziął. Może jedno puszcza? Co to się... O Boże. No dawaj, dasz radę. Żartuję. Nie, nie dasz, nie chcę. Znaczy dasz radę, ale nie, nie chcę tu być. Idę do kasy. Dzięki za 600 koła. Okej, jestem mój gigantic. Mogę wziąć to? Nie. A to? Nie. A to? To tak. O, on backflipy robi. Backflipowiec jeden. Aha, on tylko 100. Wiecie co? Bye bye.